Mati, mam do Ciebie pytanie.
Słucham.
Wymień finalistów Ligi Mistrzów od najnowszych do najstarszych.
Okej, a zatem Manchester City Inter 2023, 2022 Real Madrid Liverpool, 2021 Chelsea Manchester City, 2020 Bayern Paris Saint-Germain, 2019 Tottenham Liverpool, 2018 to był Real Madrid Liverpool, 2017 Juventus Real Madryt, 2016 Atletico Real Madryt, 2015 Barcelona Juventus, 2014 to był Real Madryt i Atletico, 2013 Borussia Bayern, 2012 Chelsea Bayern, 2011 Barcelona Manchester, 2010 Inter Barcelona, 2009 Barcelona Manchester, 2008 Chelsea Manchester, 2007 to był finał 2007, 2006 był Barcelona kontra Arsenal, 2007. Kto mógł grać w tym finale? Oczywiście Milan, Liverpool, 2005 Milan, Liverpool, 2004 Porto, Monaco, 2003 Milan kontra Juventus, 2002 Real Bayer Leverkusen, 2001 Valencia i Bayern Monachium, 2000 Real Madrid Valencia, 9-9 Manchester United kontra Bayern Monachium, 9-8 Real Madrid Juventus, 9-7 Juventus Borussia, 9-6 Juventus Ajax, 9-5 Ajax Milan, 9-4 Barcelona Milan, 9-3 Barcelona Sampdoria, 9-2 Milan Olympique Marsylia. Nie wiem, czy się nie pomyliłem. Musisz sprawdzić.